Cześć, jestem Allysa Agnes, a to jest mój podcast Romantyczne Piątki z poezją. Dzisiaj mam dla Was pierwszy odcinek bonusowy, który już jest takim dodatkiem do tego sezonu drugiego i dzisiaj Wam więcej opowiem na temat tomu trzeciego, czyli Księgi Aforyzmów. To jest taki dodatek, który zamyka moją debiutancką książkę. To może najpierw Wam wytłumaczę, <laughs> co to takiego jest i skąd się wzięło. Więc Księga Aforyzmów to jest taki dodatek do mojej książki. Jak nazwa wskazuje, składa się z, <laughs> z aforyzmów, a jest ich dokładnie sto. Pomysł taki pojawił się y, dzięki zajęciom seminaryjnym, które miałam na uniwersytecie. Jedne z zajęć były właśnie na temat aforyzmów i to mnie zainspirowało, żeby taką księgę aforyzmów napisać i umieścić w swojej książce. Um, jeszcze Wam przypomnę, że ten mój debiut to jest tomik poezji. Były sobie tomy poezji dwa. Pierwszy tom składał się z takich moich najwcześniejszych wierszy i nosił on tytuł Miłość, cierpienie i inne używki. On w takim pierwotnym kształcie miał się ukazać tuż po skończeniu liceum, no ale jednak musiałam pięć lat jeszcze poczekać. No i później po siedemnastym roku, jak już skończyłam liceum, zaczęłam pisać od razu nowe wiersze na ten drugi tom, czyli Studenckie nuty otwierając oczy. Ten tomik jest z dwa razy dłuższy niż ten pierwszy i tutaj mamy w dużej mierze przemyślenia, niektóre, które są właśnie tak ściśle związane z tym, o czym się uczyłam na studiach i czasami też jakieś takie bardziej z życia wzięte sytuacje tam też się pojawiają. No i warto tu jeszcze w podsumowaniu dodać, że tutaj w pierwszym tomie mamy przede wszystkim romantyzm, a w drugim tomie to już będzie ten romantyzm połączony razem z eksperymentami i taką nowocześniejszą już poetyką. No i ten trzeci tom to jest taki dodatek i uzupełnienie dla właśnie tych dwóch książek, które są zamknięte w tym jednym moim debiucie. No i ten tom trzeci to jest Księga Aforyzmów. Sobie tak pomyślałam, że te aforyzmy Często właśnie są tutaj dość bliskie ogólnie idei poezji, więc yy, tak sobie <laughs> właśnie pomyślałam, że tak, tutaj mamy poezję, trochę mamy prozy poetyckiej, mamy też piosenki, no i mamy też właśnie aforyzmy. I to wszystko dopiero wtedy tak idealnie oddaje tą jakby myśl moją z te, te, tego mojego debiutu. No i jeszcze tutaj mogę Wam powiedzieć na temat tego dodatku, że to tutaj się nazywa tom trzeci, ale to jest taki jednak bonus do książki tej mojej pierwszej i taki prawdziwy tom trzeci z poezją ukaże się pewnego dnia kiedyś tam w przyszłości. I to będzie prawdopodobnie moja szósta książka z kolei. Na razie się ukazały trzy, pracuję nad czwartą, więc parę lat trzeba jeszcze poczekać. No ale się pisze ten tom trzeci, czwarty też, więc to znów będzie się składało z dwóch tomów. Nawet jakaś tam muzyka też będzie znów w składzie tej, tej książki mojej przyszłej. I już mogę Wam teraz powiedzieć, że ta książka, na którą możecie już od teraz czekać, że kiedyś się ukaże, to nosi tytuł Nowy Romantyzm. Czyli jak widzicie, romantyzm, idea romantyzmu to jest coś, z czym nie zerwałam i raczej nigdy nie zerwę. Więc tej książki możecie oczekiwać za kilka lat. No ale na razie tutaj jeszcze mamy do, do domknięcia właśnie tą księgę aforyzmów. Tu już jest ostatni odcinek na temat właśnie tej książki. No, to jeszcze mam, mogę opowiedzieć, jakiego typu tutaj mamy mm, te aforyzmy i parę też przykładów wam podam. Nie będę tego wszystkiego tutaj czytała, no bo to jest jednak dość sporo, to jest sto aforyzmów. Jeśli chcielibyście sobie je sprawdzić, to polecam sprawdzić moją po prostu książkę debiutancką i na sam koniec, tam dosłownie parę ostatnich stron, zajrzeć, no ale też można to znaleźć na moim YouTubie. Po prostu trzeba wyszukać księgę aforyzmów na moim kanale Allysa Agnes dwa L jeden S i tam właśnie to znajdziecie. E, więc może teraz Wam przeczytam pierwszy aforyzm i parę słów na temat tego, bo to też jest ściśle związane z tą ideą tej właśnie księgi aforyzmów i czym jest aforyzm dla mnie. Aforyzm to indywidualna filozofia autora i zaproszenie do przemyślenia niektórych kwestii. Więc jak widzicie, ten pierwszy tutaj cytat nie jest przypadkowy. Tutaj, wiecie, w całej tej książce pojawiało się trochę też różnych przemyśleń filozoficznych.
I po prostu aforyzm, myślę, że to też jest właśnie taka krótka forma, która też nawiązuje właśnie do poezji, jest takim właśnie zaproszeniem, żeby przemyśleć. Więc dlatego bardzo zapraszam, żeby sobie rzeczywiście powolutku przejrzeć wszystkie te sto aforyzmów i przemyśleć to, co chciałam tutaj przekazać. Bo wiecie, to są różne tematyki. Niektóre będą takie bardziej zabawne, jak na przykład aforyzm siódmy. Prawda jest jak za małe dżinsy. <laughs> Czyli czasami jest po prostu niewygodna. Więc tutaj mamy tego typu rzeczy, ale też mamy nawiązanie do różnych innych takich wartości, próbę jakby nazwania, czym one są. Mamy też niektóre rzeczy, które mnie zainspirowały właśnie ogólnie na studiach. Więc niektóre te cytaty to, to, to jest dosłownie wyrywek jakiś z moich notatek na uniwersytecie, jakie robiłam. Jeszcze z takich ciekawszych rzeczy mogę Wam e, powiedzieć, że ogólnie to nie jest tylko właśnie związane z próbą nazwania niektórych po prostu zjawisk, albo to jest związane też właśnie z, z tym, co już mówiłam, czyli z moimi notatkami studenckimi, ale czasami to też wypływało z moich doświadczeń. A więc takim przykładem na przykład mogę tutaj Wam podać: byli partnerzy nigdy nie rozumieją, że jest za późno. <laughs> Myślę, że to jest coś, co raczej każdy z Was zna. Więc niektóre rzeczy to właśnie z życia też są wzięte. I też na przykład ogólnie do filozofii się czasami odwołuję, że na przykład na sam koniec pojawia się cytat nawiązujący do Arystotelesa i do jego myśli, bo on w pewnej swojej książce napisał, że kobieta to nie jest człowiek. Więc ja tak postanowiłam się do niego zwrócić i napisałam dziewięćdziesiąty taki właśnie aforyzm. Kobieta jest także człowiekiem, Arystotelesie. <laughs> No bo wiecie, w starożytności kobiety to raczej były traktowane jak dodatek do rodziny i wszystko, co najważniejsze, to mężczyźni załatwiali i widzicie, w pewnym sensie nawet tacy filozofowie uznawali kobiety za jakąś taką gorszą rasę i nawet jakby nie do końca widzieli człowieka w kobietach. Więc to jest bardzo smutne, ale też niestety bardzo dużo też mówi o przeszłości, a konkretnie to od starożytności.
To jeszcze może Wam podam ostatni, setny cytat. Stoisz na ziemi, ale dotykasz chmur. Więc tu już będzie coś takiego bardziej poetyckiego, <laughs> jak widzicie. I myślę, że to jest też y, ważne, żeby w naszym życiu próbować znaleźć tego typu właśnie szczęście, że, y, że mamy wrażenie, jakbyśmy dotykali chmur, jakbyśmy wręcz unosili się spod tej ziemi, z nad tej ziemi i dotykali właśnie chmur. Więc to jest po prostu taki cytat, który mówi innymi słowy, żeby spełniać swoje marzenia. E, więc to będzie tyle, e, jeśli chodzi o te cytaty. Jeszcze mam, mogę powiedzieć, że one powstawały przez kilka lat. Zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym roku, więc to były chyba jedne z pierwszych właśnie zajęć na seminarium, no bo wiecie, dla mnie ten okres studiów magisterskich to było dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty dwa. I właśnie te sto y, sentencji było tworzone przez te dwa lata. No i też to jest powód, dlaczego moja książka się nie ukazała rok wcześniej, w dwudziestym pierwszym roku, bo wtedy się kończą moje poezje, ten drugi tom na poezji z dwudziestego pierwszego roku. Ale chciałam, żeby tutaj były też właśnie te aforyzmy, a jeszcze nie miałam wszystkich stu aforyzmów. I po prostu <laughs> dlatego ta data wydania wyszła o rok później. Taka ciekawostka. No, to już wiecie y, wszystko na temat mojego debiutu, więc mogę już Wam teraz tylko podziękować, że wysłuchaliście tych wszystkich odcinków <laughs> mojego podcastu i w przyszłym tygodniu już ostatni odcinek, który będzie właśnie odcinkiem bonusowym. Ale tam już nie będziemy rozmawiać na temat poezji, tylko na temat piosenek. A konkretnie to na temat piosenek z mojego y, drugiego wydania książkowego, czyli z mojej powieści y, Pamiętnik Laury, Moje życie niezwykłe. Na sam koniec pierwszego sezonu Wam przedstawiłam część pierwszą tych piosenek, a teraz Wam przedstawię część drugą. Dlaczego tak podzieliłam? No bo uznałam, że po prostu na jeden raz to byłoby <laughs> za dużo tych utworów i ich tam razem jest ponad dwadzieścia. Więc taki miałam zamysł i tak po prostu wyszło. I e, I to już właśnie tyle, jeśli chodzi o listy <laughs> odcinków do wydania, krótko mówiąc. Więc ten przyszły odcinek będzie już ostatnim. Ale jak już mówiłam, yy, następny tomik poezji się już pisze, będzie się znów składał z części trzeciej, czwartej. Piosenki też wciąż piszę, też można je znaleźć w moich innych książkach, więc też o tym będę tak dodatkowo Wam opowiadała, ale to wszystko za <laughs> parę lat. Na ten moment to już wszystko. No, to jeszcze na koniec zapraszam do odwiedzenia mojej oficjalnej witryny allysa agnes kropka com. Tam macie bloga, tam macie sklep. No i tam y, możecie sobie jeszcze przez te dwa tygodnie na moim blogu poczytać po polsku. Później nie wiem, co będzie, zobaczymy. Ale różne tam jeszcze mam <laughs> asy w rękawie, mogę wam tyle powiedzieć. Więc bardzo polecam też zaobserwować tam, zasubskrybować moją oficjalną witrynę, to wtedy <laughs> będziecie wiedzieli, co się dzieje. <laughs> Jeszcze oprócz tego, jeśli chodzi o mój sklep, to tam możecie znaleźć też właśnie z autografami, między innymi ten mój oficjalny, mój ten debiutancki tomik poezji i te dwie moje następne powieści. No i też oczywiście jest jakiś tam merch, czyli rzeczy inspirowane tymi moimi trzema książkami. No to jeszcze zapraszam do odwiedzenia mojego kanalu na YouTubie i też do zasubskrybowania. Wciąż mi się marzy zdobycie pięciuset subskrybentów, a później nawet tysiąca, więc bardzo polecam, żebyście tam zerkali i też y, subskrybowali ten kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Um, no i jeszcze oprócz tego jestem dostępna też w mediach społecznościowych. Wszędzie jestem jako Allysa Agnes, pisany przez dwa L i jedno S. No i jeszcze jest też Patreon, tam można zobaczyć różne rzeczy, nad którymi jeszcze pracuję i które nie są po prostu nigdzie dostępne. Więc jeśli lubicie ekskluzywny, różny taki content, to to wszystko jest tam na Patreonie. No, to już dzisiaj wszystko. Dziękuję za odsłuchanie nie tylko tego odcinka, ale też całego sezonu drugiego, a wręcz nawet wszystkich odcinków, jakie były do tej pory. No yy, i to już dzisiaj wszystko. Do usłyszenia za tydzień. To będzie już ostatni odcinek sezonu drugiego. No, to cześć. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!